Witajcie, moi kochani. No i nadszedł czas na lustro, bo tak co 2 tygodnie robię lustro i dzisiaj sobie zajrzymy, kochani, właśnie w Twoje uczucia, czy Wasze uczucia, Wasze myśli i następne kroki. <clears throat> Ale póki co to chciałam bardzo serdecznie przywitać wszystkich członków naszej świetlistej rodziny, zarówno tych starych, w cudzysłowie, jak i tych wszystkich nowych. Cieszę się, że nasza świetlista drużyna tak pięknie rośnie w siłę i cieszę się bardzo, że tyle osób dołącza do nas. To jest naprawdę przepiękne to, co się dzieje i w jak szybkim tempie. Kochani, dziękuję Wam za wszelkie formy uznania pod moim adresem, czy to za właśnie subskrypcje, czy lajki, komentarze, czy również karmienie w jakiś sposób mojego konta. Jestem Wam naprawdę bardzo wdzięczna, że doceniacie moją pracę dla Was. Moi drodzy, jeszcze krótka informacja dla wszystkich, którzy chcą się spotkać w Warszawie 27 kwietnia w hotelu Ibis bodajże, ulicy nie pamiętam, ale jak już będzie tak daleko, to podam wszystkie informacje, to jest blisko centrum. To przypominam, że wpłacamy pieniążki to jest 150 zł od osoby, tam jest wyżywienie, oczywiście za salę. Kochani, już mówię z góry, ja z tego kompletnie nic nie mam. Wręcz przeciwnie, to są wszystko koszty tylko dla hotelu, za salę i za wyżywienie i za napoje. Ja będę musiała i tak dojechać kawał drogi, 1000 km ponad do Warszawy, gdzie będę musiała również i zapłacić za hotel, ale dla Was zrobię to wszystko oczywiście bardzo, bardzo chętnie. Tylko kochani, do 10 marca są wpłaty. Jeśli nie zbierzemy ilości, nie zbierzemy osób 30 na to spotkanie, niestety spotkanie się nie odbędzie. Bo na początku, kiedy wypadła taka propozycja, to było bardzo dużo chętnych. No na razie widać, że ta euforia opadła troszeczkę, no może czekacie na pieniążki, ja nie wiem. Ale kochani, jeśli do 10 marca, bo nie będę blokować sali i też mówię, zmienię również moje plany, jeśli do 10 marca nie wpłynie 30 wpłat, to niestety spotkanie się nie odbędzie. Chciałam tylko tyle powiedzieć. Ale co ma być, to będzie, co nie ma być, to też nie będzie. Jak nie tym razem, to następnym. No zobaczymy. Ja tylko będę miała później problem, żeby odsyłać te pieniążki, ale damy radę. Dobrze, kochani, to ruszamy.
Zobaczymy sobie na początek w Twoje myśli, jeśli chodzi o niego. Ja będę mówiła z perspektywy kobiety patrzącą na mężczyznę, a panowie sobie będą to po prostu przekręcać, ok? Bo tak jest mi łatwiej po prostu. Więc najpierw zobaczymy sobie Twoją energię, a później zobaczymy sobie energię jego. I zobaczymy, jak się odzwierciedlacie. Ile macie wspólnego na ten moment. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości. Otwieram się jako kanał i proszę o jasne przesłanie. Kochana, to najpierw patrzymy w Twoją energię. Twoje myśli, jeśli chodzi o niego. I mamy głębokie uczucia, mamy list, który mówi o komunikacji, mamy kotwicę. Twoje uczucia, most, czy mosty, park i książka. I Twoje kolejne kroki. Trumienka, ale się rozpędziła dziewczyno, ho, ho, ho. Mamy pana i mamy wybór. No więc tak. Moje kochane, jeśli chodzi o Wasze myśli, bardzo mocno koncentrujecie się, czy myślicie o uczuciach. I to mogą być różne myśli. Czy to są uczucia, czy to są uzależnienia. Bardzo mocno myślicie o uczuciach, czy on ma uczucia. Z kartą listu zastanawiacie się nad komunikacją. Dużo myślicie, może czy napisać, czy się odezwać, czy zacząć komunikację, bądź też bardzo dużo zastanawiacie się nad ostatnią komunikacją. Bądź też zastanawiacie się, czy ten pan się odezwie. Dużo myślicie o komunikacji, a tutaj na punkcie świadomym to są uczucia, komunikacja, no i z kartą kotwicy bardzo byście chcieli na punkcie właśnie świadomym takiego połączenia, zakotwiczenia.
Czyli tak naprawdę tutaj odnoszę wrażenie, że bardzo dużo myślisz i to w różnych kierunkach odnośnie Waszego związku. To są uczucia, to jest komunikacja i to jest właśnie to zakotwiczenie. Dużo myślisz właśnie może jakby prowadzić na przykład tą komunikację, która by miała dać jakąś jasność, coś zakotwiczyć. Jeśli chodzi o uczucia, moja droga, to mamy mosty, mamy park i mamy książkę. Na poziomie serca chciałabyś wybudować most w jego stronę. Na poziomie serca marzy Ci się otwarty związek. Przepraszam, może nie otwarty, o nie, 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 to wątpię, żeby moje dziewczyny chciały otwarty związek. Moje dziewczyny chcą oficjalny związek. I na poziomie serca też są dwie opcje, kochani. Albo chcesz rozpocząć jakiś nowy rozdział z nim, chciałabyś, to jest takie podświadome, albo na poziomie serca zaczynasz zamykać ten rozdział. Jeśli chodzi o Twoje kroki, tutaj mamy kartę trumny, która mówi o ciszy, o spokoju, o stagnacji. I tak naprawdę tutaj odbieram takie wrażenie, bo mamy Pana i mamy drogi, które mówią, Ty nie zrobisz nic, Ty czekasz na ruch z jego strony, właściwie na podjęcie decyzji z jego strony. Czyli tak naprawdę pani się położyła, zasnęła takim snem, jak to robiła królewna Śnieżka i czeka, aż ją przyjdzie, pocałuje, obudzi i żyli długo i szczęśliwie. Jak pan nie przyjdzie, nie pocałuje, nie wybudzi z tego letargu, no to może być tak, jak tutaj na poziomie serca, że rozdział zostanie zamknięty. Tak wygląda Twoja energia. Zobaczmy, jak uniwersum widzi Twoją energię, jeśli chodzi o niego. Jak uniwersum widzi Twoją energię, jeśli chodzi o niego? I cóż mamy? Tak, komunikacja. Widzicie? Tu jest albo brakuje tej komunikacji, albo jest to niewłaściwa komunikacja, ciężka komunikacja, może nieszczera komunikacja, bo wiecie, ja wiewiórkę traktuję, kto mnie zna, że taka pomylona lata po tych drzewach i nikt nie wie, o co chodzi, nie? Dlatego tutaj jest ta komunikacja taka rozszczepieżona, rozwalona, chaotyczna i dokładnie tak wygląda Twoja energia. Ja czuję właśnie tutaj bardzo mocno w Twojej energii, że Ty potrzebujesz szczerej komunikacji. Ok.
Jaka runa leży na Twojej energii? Jaka runa Cię wspiera? Ha. No co? Mamy Ajłaz. Ze spotkania ma być związek i Ty od tego nie odejdziesz. To jest mocne połączenie, ale z tego połączenia ma być związek. Czyli nie tylko jakaś tam relacja, to ma być związek. Proste, moje dziewczyny, brawo. No i chłopaki oczywiście. To odsuwamy Twoje karty na bok i zaglądamy sobie w Pana Króla. Zobaczymy, co on tam myśli, czuje i co zamierza zrobić w Twoim kierunku. Jego myśli, jeśli chodzi o Ciebie. Jego myśli, jeśli chodzi o Ciebie. Ha, mamy znowu książkę, patrzcie. Mamy kompas. Co mamy jeszcze, jeśli chodzi o myśli? Mamy list i mamy jego. Ok, cztery karty, no niech będą. Bardziej rozmowny dzisiaj. Co czuje do Ciebie? Jego uczucia. Jego uczucia. Dom. Studnia. I Ty. Ajajaj. Jego kolejne kroki. Co on zrobi w Twoim kierunku? Co on zrobi? Bo czuje bardzo pięknie, myśli również pięknie, tylko teraz... O, Okej. Wiecie co, role się odwracają. Te, co wcześniej były takie I love you, się starały i robiły, powiedziały pierdziela, a tu nagle ruszyłyście chłopa. Na tym polegają właśnie te procesy. Kobieta się wycofa, wejdzie w żeńską energię i powie, ja jestem księżniczka. Jak coś ode mnie chcesz, to wsiadaj na tego swojego rumaka i gnaj w moją stronę. Całuj mnie jako śnieżkę. Bo jak mnie nie pocałujesz i nie dasz mi konkretów, nie podejmiesz decyzji, no to ja sobie będę dalej tak spała. Mi się to ja lubię spać. No. A teraz co pan myśli?
Pan, w jego myślach również mamy książkę, jak u Ciebie na poziomie serca, więc może być tak, że on się zastanawia, jak rozpocząć nowy rozdział w Waszym życiu. Co tu zrobić, aby coś na nowo się rozpoczęło. Jeśli się coś między Wami zakończyło, no to również bierze to pod uwagę, ale z kartą kompasu chce zmienić kierunek. Chce wyznaczyć sobie nowy kierunek, który, kochani, on sobie zdaje z tego sprawę, jeśli chce rozpocząć coś nowego z Tobą, nad tym się bardzo mocno chłopocyna zastanawia, to tu trzeba komunikacji. Zmienić komunikację, zmienić kierunek, od której on praktycznie uciekał. I on sobie zdaje z tego sprawę, bo on odwraca głowę od komunikacji, czyli tak naprawdę spierdzielał cały czas, przepraszam za przekleństwo, spierdzielał cały czas przed komunikacją. I on się z tego właśnie zdaje sobie sprawę. Jeśli chodzi o uczucia, co czuje do Ciebie? Jesteś jego domem, jesteś stabilizacją. On wie, że Ty jesteś stabilna, że to między Wami ma ogromny fundament. Z kartą studni to jest spełnienie życzeń, że to Wasze połączenie jest również bardzo głębokie. Że Ty byś chciała, aby nowy portal się przed Wami otworzył i Ty, i praktycznie na poziomie serca położył Ciebie, no on po prostu Cię kocha. Jesteś na pewno w jego sercu. Piękne karty. Jeśli chodzi o następne kroki, kochani, to z kartą drzewa on by chciał, aby to, czy będzie wszystko robił, aby coś między Wami było uzdrowione, aby nastąpiła transformacja, aby to, co jest zakorzenione, aby dalej rosło, aby się rozwijało. On wie doskonale, że jesteście połączeni karmicznie. Jeśli tak nie jest, to wierzcie mi, kochani, tutaj bardzo mocno, jeśli chodzi o niego, będzie działała karma. I co ta karma zrobi? Praktycznie on tutaj może być trochę bezsilny w tych kolejnych krokach, jeśli chodzi o Ciebie, bo tutaj ci na górze powiedzieli, chłopie, jak Ty jesteś taki ślimok, to my Cię tutaj pogonimy. No i co prawda oni go pogonią bardzo powoli, bo mamy statek, który mówi również o tęsknotach. Czyli ja mam wrażenie tego, że ci na górze, wiecie co, oni niekoniecznie bardzo ingerują, ale z mojego doświadczenia wiem, że oni się przyglądają. Wiecie, znacie to powiedzenie, Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. I ja tu mówię właśnie o tej karmie. Oni się przyglądają, oni dają szansę, ale w końcu powiedzą, ej, słuchaj Józek, słuchaj Darek, słuchaj Michał, Już chyba wystarczy, ty nie wypełniasz planu swojej duszy. Więc co mogą zrobić? Tak delikatnie mu podsuną jakieś wspomnienia na przykład, jeśli chodzi o Was. Odezwie się ogromna tęsknota. No i właśnie tutaj pan ruszy powoli, ponieważ tęsknota nie da mu spokoju, kochani. Więc tu będzie ruch. Mówię, to jest statek, to nie jest odrzutowiec, to jest statek, ale on się porusza powoli, ale i tak dotrze do celu. I to jest tęsknota, moi drodzy. Aczkolwiek ten statek, to jest dziwny statek, wiecie co, już mam te karty lata, ale teraz widzę, że ten statek frunie w tych kartach właśnie Giro Marchetti. To nie jest statek, który porusza się po wodzie, tylko on rzeczywiście, słuchajcie, może to jakiś statek odrzutowy, bo on leci. No ciekawie, wiecie co, nigdy nie zwróciłam na to uwagi, akurat dzisiaj. Najpierw powiedziałam odrzutowiec, a potem nagle zauważyłam, że statek na tej karcie, on się unosi ponad górami. A że się unosi ponad górami, czyli pokona wszelkie blokady. Kochani, no pięknie, ile to lat trzeba kłaść jedną talię, żeby zauważyć taki detal, który jest bardzo ważny. Zobaczmy, jak uniwersum widzi jego energię, jeśli chodzi o Ciebie. Wow! Mamy buty siedmiomilowe, czyli uniwersum mówi, gościu zrobi ogromny krok do przodu. Czyli może jak do tej pory robił 3 kroki do przodu i 5 do tyłu, tak teraz robi jeden wielki do przodu. Okay. To zobaczmy, jaka runa jego wspiera, jaka runa leży na jego kartach. I mamy Petro. Petro mówi o niepewności. On może jeszcze nie jest pewny, ale w tej chwili rzuca kości, dokonuje wyboru. Chce, aby nowy portal się otworzył, aby nastąpiła obfitość, bo runa Petro, jeśli tak ją postawimy, to wygląda jak stół, czyli na stole możemy wszystko, stół możemy obficie zastawić. Jeśli tak ją odwrócimy, ona pracuje jako portal, czyli energia płynie z góry, praktycznie w tą stronę, ziemska energia, o, i w tą stronę również. Wiecie, o co chodzi? Czyli Petro możemy zapełnić z każdej strony. I kochani, w tej chwili on podejmuje decyzję. To jest jego runa. To jest rzucanie kości. Ok. To teraz mam mało miejsca, ale spróbuję, ile macie wspólnych kart.
Na pewno mamy komunikację i oboje macie tą komunikację na poziomie świadomym, czyli w myślach. Ty się zastanawiasz nad komunikacją, czy napisać, czy nie pisać, czy on napisze, czy on nie napisze, a on właśnie też wie, że kluczem do tego, aby coś na nowo się między Wami otworzyło, jest komunikacja, czyli komunikację macie wspólną. Co jeszcze macie wspólnego? On się położył i u Ciebie, tylko Ty, mówię, czekasz jako śnieżka, aż on Cię pocałuje i Cię wybudzi, a on sobie zdaje sprawę w tej chwili ze swoich błędów, jakie popełnił na przykład nie taką komunikacją bądź brakiem tej komunikacji. Czyli mamy dwie wspólne karty. Następną mamy jeszcze jakąś wspólną kartę, książka. Tak, mamy książkę. U Ciebie jest to na poziomie serca, które by chciało otworzyć jakiś nowy rozdział, bądź też dla Ciebie się zamknął. U niego jest to na poziomie świadomym. On by chciał, aby coś nowego się rozpoczęło, albo to, co się zakończyło, na nowo się rozpoczęło. Czyli mamy trzy karty wspólne, kochani. Szczerze mówiąc, jeśli chodzi o energię, jego energia mi się bardziej podoba, bo on nagle zaczyna coś tam ruszać. Jeśli chodzi o Ciebie, Twoja energia też mi się podoba, bo dokładnie taka energia ma być. To ma być energia kobieca, kiedy Ty mówisz, ja już nic nie zrobię. Ja jestem kobietą, czyli ja czekam, aż Ty o mnie zawalczysz. Tak. I Ty chcesz z relacji, chcesz związku. Tu nie ma już jakiegoś, wiecie, zamglonej relacji, kiedy nikt nie wie, o co chodzi. Chce, nie chce, kocha, nie kocha, nie wiadomo, o co biega. A on chce, aby coś nowego się rozpoczęło i będzie otwierał nowy portal dla Was. Rzuca kości, podejmuje decyzję chłopak. Okej. Weźmiemy kalata, co? Jeszcze dołożymy do tego lustra kalata i zobaczymy, co nam kalat powie o Waszą wspólną energię, ok? Wasza wspólna energia. Wasza wspólna energia. Patrzcie, mamy połączenie bratnich dusz. Zraniona ręka, czyli ktoś do kogoś musi wyciągnąć rękę. I ja odnoszę wrażenie, że ten bardziej zraniony będzie tutaj mądrzejszy i powie: masz. Kochani, mamy dwa razy pieska.
I powiem Wam tak, pies to jest, między Wami jest przyjaźń. Między Wami jest mimo wszystko na poziomie energetycznym, w 5D jesteście sobie wierni, lojalni, jesteście dobrymi przyjaciółmi. To jest również połączenie bratnich dusz. Kochani, tu mamy pieska, który odszedł. Dla niektórych z Was będzie to znak, że idziecie w rezonans, jeśli pożegnaliście w czasie tego związku, pożegnaliście jakiegoś swojego pupilka, który ciągle jest przy Was. Bo oczywiście dusze naszych braciszków malutkich również często są przy nas, bądź nas odwiedzają, więc to będzie rezonans, słyszę. A druga sprawa jest taka, że ta karta również mówi o tym ziemskim połączeniu duchowym, jak i o tym spirytualnym połączeniu życiowym. Tu mamy dwie karty zimy i kartę lata. I ja coś tak czuję, że właśnie jeszcze zimą ktoś do kogoś wyciągnie rękę, a latem będziecie znowu ze sobą połączeni, kochani. I tak jeszcze zobaczę, co z tego wyjdzie. To jest nie takie typowe lustro, ale czuję, że jeszcze jedną kartę muszę dołożyć. Tendencje na przyszłość, na najbliższą przyszłość. Na kolejne 2 tygodnie. Mamy dorożkę, która mówi, że jesteście w procesie, ten proces ruszy. Właśnie to, co mamy tu z komunikacją, tu będą rozmowy, będzie oczyszczanie czegoś. I jeszcze jedną kartę. I tutaj jedno jest jasne, nawet jeśli nie macie kontaktu, czy nie mieliście komunikacji, to i tak Pan Cię obserwuje z ukrycia. I ostatnia karta i pojawi się na horyzoncie. Czyli dokładnie to, co mówiłam, zrobi krok do przodu, wyjdzie jako ten jelonek z tym swoim wielkim porożem, zaryczy, zahuczy i będzie chciał Cię zdobyć. Tą piękną, cudowną łanię, która sobie hasa po tych zielonych łąkach z gracją. Jezu, pomyślałam, znacie to powiedzenie? Ma nogi tak pięknie ogolone jak łania. Także dziewczyny, myjcie się dziewczyny, bo nie znacie dnia ani godziny. Golcie się dziewczyny, bo nie znacie dnia ani godziny. O! Wiem, że może niektórym nie będzie się podobało moje poczucie humoru, ale tak to popłynęło, więc tak to powiedziałam, kochani. Nie bierzmy zawsze wszystkiego bardzo, bardzo na poważnie. Będziemy mieć dosyć jeszcze w przyszłości poważnych czytań. Jeśli będziemy brać ten temat miłości tak bardzo na poważnie, to będziemy bardzo cierpieć. To i tak już to nasze życie jest No, niekoniecznie zawsze różowe, te relacje tutaj nie zawsze są takie piękne, ale podchodźmy i tak do wszystkiego z poczuciem humoru, to nam będzie łatwiej przejść przez to wszystko, ok? No dobra, jeszcze wyciągnę Wam runę wspólną. Ja jestem ciekawa, jaką wspólną runę macie. Jaka tu siła działa między Wami? Taka, wiecie, z uniwersum, z góry. I mamy Dagaz. A Dagaz mówi o zmianach, o momencie rozpoznania. Czyli zarówno Ty dokonujesz jakiegoś rozpoznania, jak i on. To jest Wasza wspólna energia. Czyli się szykują zmiany, kochani. Bierzemy znaki zodiaku. Kto jeszcze nie wie, czy rezonuje, to ze znakami zodiaku <laughs> będzie wiedział. Jakie znaki zodiaku mamy? Mamy wtorek. Nie mamy znaku zodiaku, mamy wtorek, mamy trójkę, więc tutaj coś we wtorek może się wydarzyć. Mamy siódemkę. Aha, a propos czytania spełniającego życzenia, już dostałam rezonans, że niektórym nie do wiary wydarzył się cud i się spełniło jakieś marzenie. Cieszę się bardzo. Mamy piątkę. No nie chcą nam znowu pokazywać tych znaków zodiaku. No i już nie wyciągam więcej. Mamy jedenastkę. Kochani, nie chcą nam pokazać znaków zodiaku, więc podejrzewam, że żeby na Was nie wpływać, mogą wszyscy naprawdę pójść w to w rezonans. Ja mam 88% rezonansu. Kochani, to napiszcie mi w komentarzach, proszę, czy rzeczywiście poszliście z tym czytaniem w rezonans, tak jak mi to uniwersum przekazało. Moi drodzy, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Niechaj ten szalony rycerz zrobi krok do przodu w tych butach siedmiomilowych, podleci do Śnieżki, da jej ciule całuska, niech ją wybudzi i powie: moja ty. Teraz podejmuję decyzję i ruszamy do przodu. I love you so much. No, tego Wam wszystkiego, tego właśnie Wam życzę, jeśli Wy sobie tego życzycie. Buziaczki, kochani. Mua.